Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Dzień, nie dzień, tam dzień. Tydzień bez pana Andrzeja Wodeckiego, chociaż jednego w programie, to jest tydzień stracony. Dzisiaj będzie utwór polemiczny. Postanowiliśmy Państwa zmobilizować do dyskusji. No, panel otwieramy, czy to jest zdrowy sport, czy nie za bardzo. I czy to w ogóle sport, i czy to tradycja tylko, czy to ludzie, którzy mają to robią, czy nie, czy wręcz przeciwnie. Nic nie ma białego i czarnego w życiu. Wiecie Państwo, same odcienie szarości dookoła. No a ten utwór jest dosyć czarno-biały, ale być może dlatego stanowi przyczynek do pogadania. Zapraszamy Państwa serdecznie, bo piosenka całkiem fajna, bardzo, bardzo porządna. Zapraszam. Oj ci myśliwi. Siedzi i myśli młody myśliwy, czy świat wokoło byłby szczęśliwy, gdyby się zwierzom mnożyć pozwolić, biedny, bo musi stan ten spartolić. Oj ci myśli. Zajączek sobie hasa przy lasku, lisek go raptem dorwał obrzasku i gdy go prawie dopadł, o Boże, już zapolował na niego orzeł. Oj ci myśli. Skacze sarniaczek poprzez polankę, mając na oku swoją wybrankę, ni mniej, ni więcej widział to wilk i w jednej chwili obiekt mu znikł. Oj ci myśli. Ziemniaczki sobie uprawiał rolnik, stonka je zżera paskudny szkodnik, stado bażantów rusza z odsieczą, tak to w przyrodzie sami się leczą. Oj ci myśli. A myśliweczek na pomysł wpadł w środowisko mieć własny wkład. Pas z nabojami i strzelba w dłoń, kapelusz z piórkiem, zakryta skroń. Oj ci myśli. Bo dla myśliwych to zwykły sport, tak jak na przykład tenis i kort, i gdy rozrywki zwyczajnie brak, bierze dwururkę i śpiewa tak. Oj, myśliwi, my myśliwi, nic tak życia nie ożywi, jak na przykład mociumpanie, dla rozrywki polowanie. Oj ci myśliwi. <laughs> Myślę, że zostaniemy pozbawieni nabiału z panem Andrzejem za taką piosenkę. A może nie. 8 grudnia jest dzisiaj i niedziela, i imieniny obchodzą Maria i Romaryk, a także Alojzy, Apollo, Boguwola, Edyta, Elfryda, Euchariusz, Euchary, Hildemar, Makary, Marian, Narcyza, Patapiusz, <laughs> kurczę, Potapiusz, no widzisz, Marika i Świedark. Świedark. Wszystkiego dobrego.
Państwu solenizantom nietypowe święta mamy Międzynarodowy Dzień Palenia Świec i Dzień Kupca. Przysłowie też mamy: po suchym grudniu sucha wiosna bywa i pogodna we żniwa. <laughs> A cytat dnia Philip Weil. Sukces to drabina, po której nie sposób wspiąć się z rękami w kieszeniach. Ha, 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 ha. Niewątpliwym sukcesem jest, proszę Państwa, z rękami w kieszeniach. Myślę, pomimo cytatu, Bącik Kasi dzisiejszy i pan Andrzej Mandat, który wyspecjalizował się w softowych bardzo gierkach. Dzisiaj mamy przestrogę. Cudnie pachniesz. Dziękuję serdecznie. My i do jutra. Na jutro już w zupełnie innych okolicznościach przyrody i tak przez cały tydzień. Do widzenia.